No, to teraz się wracamy. Tak jak było mówione, właśnie szliśmy z tamtej strony, z samego końca. <clears throat> Szukamy teraz jakiegoś ładnego żołędzia do bardzo ładnej fotki, która na pewno się ukaże we vlogu, którą na pewno zobaczycie. Jak widać, szukamy, szukamy, ale póki co nic nie ma takiego ciekawego.
<laughs> Może być, czekaj.
<laughs> No to jak może być, to robimy zdjęcie.
Dobra. Zrobię jakoś tak, żeby to ładniej wyglądało.
O, proszę bardzo, spontanik tutaj złapał jakąś swoją zdobycz. O, jaki piękny.
Zapomniałem przełączyć.
Akurat tak się zdarzyło, że nam zleciał. Akurat przed nami.
Tutaj zrobiłem fotkę, w którym tak nasz żołądź, tak?
Tak.
Nasz żołądź jest trochę bardziej rozmazany. Pokaż tutaj na ekranik.
Dobra, już tutaj pokażę.
Tutaj również wykorzystuję tą opcję z przybliżeniem. Tak jak widzicie, tak jest normalnie, a tak jest przybliżone. I możemy wyostrzyć sobie w bardzo ładny sposób. Ok. Masz tu torbę moją?
Torba tu jest.
Dobra.
Wszystko mam.
Ostatnio pokazywałem filtr, który fajnie po prostu pokazywał obraz. On by tutaj się nadał fajnie, ale zapomniałem go zabrać ze sobą. Ale mam tutaj inny filtr, który jest do makrofotografii. Nie będę tu może czytał jego tych danych, ale to mniejsza z tym, nie będę czytał.
Jeżeli korzystamy z takiego filtru, oczywiście zależy, jaki mamy obiektyw, przykręcamy go z przodu. Ja tutaj mam 52 mm filtr. Nie patrzcie na to, co...
Czekaj, nie ruszaj, bo żebym to przyjął 52 mm, wiesz? Dobra, no.
On się go w bardzo łatwy sposób się z przodu wkręca, takie filtry, tak jak widzimy. Można parę filtrów na raz wkręcić. Jak
To może pokaż z przodu, jak to wygląda, co? O.
trochę śmieci tutaj jest. Niestety nie zabrałem szmatki do wyczyszczenia.
Tak to wygląda.
Ale i tak jest ciekawszy efekt po prostu z tego filtra, jeżeli popatrzymy. Pokaż tutaj. Tak jak widzimy, daje bardzo blisko, a przy 50 mm, tak jak ja tutaj mam obiektyw, to naprawdę jest ciężko, żeby coś on uchwycił. Tak samo ten filtr ma tą możliwość, że on bardzo fajnie w sumie rozmazuje boki. Tutaj może rozjaśnimy trochę.
Czekaj, sobie przejdę z drugiej strony. Będzie to może lepiej widać. O, teraz jest super. Teraz widać bardzo dokładnie, co Spontanik robi. Jak to wszystko wygląda.
Może trochę ciemniej jednak. Okej, może być. No i co? Zobaczymy, co z tych zdjęć wyjdzie. Niektóre z nich obrobię, pewnie wrzucę, nie wiem czy na filmik, pewnie może na bloga, może na filmik. Zapraszam Was oczywiście na bloga. No i do oglądania moich filmików. Mam nadzieję, że takie vlogi Wam się podobają trochę bardziej niż ten, co wcześniej kręciłem i próbowałem rozmawiać o Twoich poglądach na...
No, dokładnie. Dzisiaj akurat u nas w nocy było minus 5 stopni. W poniedziałku na wtorek. Akurat zaraz po świętach. Także ogólnie jest teraz dobrze. No i mamy nadzieję, że będzie coraz cieplej.
No. Jeżeli Was interesuje jeszcze fotografia, to pamiętajcie o tym, że jeżeli na początku, to nie starajcie się na siłę fotografować jakichś osób, bo na pewno będziecie mieć problemy z uchwyceniem ich między innymi w ruchu.
Czy też zrobienie po prostu fajnego, dobrego zdjęcia, bo czasem można coś łatwo schrzanić i tak dalej. Polecam wam na sam początek na pewno martwą naturę, która jest w miarę fajna do fotografowania. Tak jak my tutaj zaczynamy, co ja chcę wam pokazać, to tak samo, żebyście popróbowali, jak zrobić właśnie fajne zdjęcie na łonie natury. I pamiętajcie o tym, że na początku nie musicie używać tych wszystkich opcji, które są w aparacie, w lustrzance, ponieważ dobre zdjęcie możecie zrobić nawet na automacie. I takie stwierdzenie, że mając lustrzankę i robić zdjęcia na automacie, to jest zabójstwo, to w jakimś stopniu nie jest prawdą, bo nie każdy musi się tego uczyć. Niektóre rzeczy też lepiej jak są same robione, niż jak my je robimy. Pamiętam, ostatnio nagrałem takiego vloga, co jeszcze na swoim starym kanale, co mówiłem właśnie o tym, że ktoś mi pisał ileś razy, żebym przysłonę otworzył bardziej. Tak, otworzył bardziej. Odemknął, tak się to poprawnie mówi. I gdy ją otworzę, że będzie wszystko wtedy ostre. Ale powiem wam tak, jeżeli się ma właśnie obiektyw 50 mm, to on sam w sobie robi tło mało ostre. I tutaj odemknięcie przesłony to tak naprawdę zepsucie zdjęcia, które chcemy zrobić. Ile też już nagrywamy?
Wiesz co, no nie wiem, no mamy...
U góry po prawej. Czekaj.
Tak, tylko że zmienił się format nagrywania, wiesz, bo bateria jest słaba. I teraz możemy nagrywać 7 godzin 34 minuty.
Aha. Ale jaja. <laughs> A przedtem pisało 30 minut. No ciekawe, ciekawe.
No zmiana formatu dużo, dużo robi.
Dobra, Marcin, możemy się pożegnać.
Dobra, no to my się z wami żegnamy.
Co?
No to powiedz coś do widzów, pożegnaj się.
Do widzenia.
Dobra. No, to ja się z wami też żegnam. Pozdrowienia, do zobaczenia i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. No, wracamy jeszcze chwilę do was.
Tutaj po drodze to mówię.
Tak, po drodze spotkaliśmy jeszcze takiego małego ślimaka.
Akurat Spontanik mu zdjęcie robi.
Okej. Pokaż. Widzisz dobrze?
Tak, czekaj, bo tutaj muszę wyostrzyć. O. To jest właśnie nasza mała zdobycz.
Możecie sobie dać na tapetę, dam wam do pobrania sobie. Mi się podobało, nie wyszło.
Bardzo pięknie.
Dobra, idziemy.
No to teraz tym razem się z wami żegnamy na 100%. Trzymajcie się, cześć.